W dniu dzisiejszym do Straży Pożarnej w Sokółce wpłynęło zgłoszenie o pożarze łąki w miejscowości Kruszyniany. Pożar zagrażał sąsiadującej stodole, więc do pożaru zostało zadysponowane pięć zastępów Straży Pożarnej, jeden z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sokółce, jeden z Szudziałowa zastęp, dwa zastępy z O S P Krynki oraz jeden z O S P Gródek. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że spaleniu uległo około trzy tysiące metrów kwadratowych łąki. Faktycznie pożar zbliżał się niebezpiecznie do stodoły. W ostatniej fazie strażacy zdołali podać jednak prąd wody w obronie stodoły, uratując ją przed objęciem ją ogniem. Po przyjeździe kolejnych zastępów Straży Pożarnej działania nasze polegały na podaniu kolejnych prądów wody na czoło pożaru. Zlokalizowaliśmy bardzo szybko ogień, następnie przelaliśmy obrzeża pożaru, tak aby nie doszło do przypadkowego rozprzestrzeniania się ognia i na tym nasze działania zakończyliśmy.